Syndrom oszusta jest jak sraczka. Każdy ją miewa, ale prawie nikt o niej nie mówi. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o niej trochę więcej. Jeśli Ci się zdarza czasami, że czujesz się najgłupsza na świecie, czujesz się oszustką, czujesz, że nic nie potrafisz i zaraz ktoś to zdemaskuje, być może właśnie cierpisz na syndrom oszusta. I to jest zupełnie normalne, bo na syndrom oszusta cierpi dzisiaj bardzo wiele osób. To znak, że chcesz się rozwijać, jesteś mądra, jesteś bystra. Bo wiesz co? Niezbyt bystrzy ludzie nie cierpią na syndrom oszusta. Oni rżną głupa, czyli udają pewnych siebie. A w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko się ciągle zmienia, kiedy jesteśmy notorycznie poddawani jakimś nowościom, nie ma opcji, żeby nie przechodzić przez ten syndrom oszusta właśnie. I powiem Ci dzisiaj coś ciekawego. On jest dokładnie taki sam jak sraczka. Sraczka jest totalnie normalna, bo jak zjesz coś niezdrowego, to się strujesz. Ale o sraczce w towarzystwie się nie mówi. To jest temat tabu. I zwróć uwagę, że do syndromu oszusta też niechętnie się przyznajemy. Druga wspólna cecha. Sraczka mija i nie mija. To znaczy, jak się czymś strujesz, to ją masz, ale wiesz, że ona minie, ale potem znowu może się pojawić i dokładnie tak samo jest z syndromem oszusta. Nawet po długich terapiach ona może ciągle do ciebie wracać. Jako ludzie normalnie akceptujemy zjawisko biegunki czy tam sraczki jako takiej. Nie zastanawiamy się, czy z nami jest coś nie tak, po prostu się struliśmy. Warto zastosować tą radę również w syndromie oszusta. I kolejna rada. Jeżeli cierpisz na syndrom oszusta, to postępuj podobnie jak z biegunką. Jeśli zjadłam coś nieświeżego, to zastanawiam się co, badam sytuacje, które powodują te różne przykre dolegliwości w moim ciele. Cierpię na syndrom oszusta, mimo że od wielu lat mam własną firmę, wydaję książki, prowadzę szkolenia dla wielkich instytucji i pracuję z ogromnymi firmami. U mnie to się pojawia raz na jakiś czas i wiesz co? Ja to akceptuję. Więc sprawdź, kiedy przychodzi, czy jak masz nowy projekt, nowego klienta, zaczynasz robić coś nowego i bądź przygotowana na to, że możesz zaliczyć z rykoszetu. Dwie rady, jak ja radzę sobie z syndromem oszusta. Po pierwsze mówię prawdę, czyli jeżeli wchodzę w nowy projekt i jeszcze go nie robiłam, mówię, ok, mogę to dla Ciebie zrobić, ale będę robić to pierwszy raz. A druga rada, nie bój się powiedzieć komuś, że nie jesteś w czymś dobra albo mm, możesz potrzebować pomocy. Tak działa tak zwany efekt pratfala, czyli efekt potknięcia. Opowiedział o nim profesor Aronson, który badał ten efekt I polega on w skrócie na tym, że jeżeli mamy dwie równie kompetentne osoby, jedna zrobi jakąś gafę, a druga nie, to bardziej lubimy tą, która zrobi gafę. Więc nie bój się, jeżeli oczywiście jesteś kompetentna, bo dla niekompetentnych ten efekt nie działa albo działa na odwrót. Jeżeli jesteś kompetentna, nie bój się powiedzieć, że czegoś nie potrafisz. I pamiętaj, syndrom oszusta jest jak sraczka. Każdy ją miewa, ale w końcu ewentualnie odchodzi. No i znowu przyjdzie.